Zazwyczaj staram się Wam opowiadać o nowych książkach. Balladyny i romanse Ignacego Karpowicza bynajmniej do nowości nie należą. Jest to książka sprzed dwunastu lat, która otrzymała wyróżnienie w postaci paszportu polityki. I chcę ją przypomnieć, ponieważ autor będzie naszym gościem podczas spotkania autorskiego we wrześniu. Książka natomiast jest jedną z ciekawszych pozycji prozatorskich w literaturze pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku. To powieść monumentalna, w której miesza autor wątki fantastyczne z naszą polską współczesnością, mierzy się z tradycją romantyzmu, zadaje pytania dotyczące tego, ile ideologii romantycznej zostało w Polakach współcześnie. Myślę, że to jedna z ciekawszych książek i warto po prostu po nią sięgnąć. Zachęcam do lektury i zapraszam trzydziestego września na spotkanie autorskie z Ignacym Karpowiczem.